Za trzy dni w bój o kolejne ligowe punkty ruszą piłkarze Zagłębia Lubin. Tym razem podopieczni Marka Bajora mierzyć się będą w Zabrzu z miejscowym Górnikiem i właśnie do tego pojedynku Miedziowi przygotowują się od wczoraj. Drużyna trenuje raz dziennie na boiskach ze sztuczną nawierzchnią w Legnicy i Głogowie. Piłkarze Zagłębia pracują nad taktyką, doskonalą wykonywanie stałych fragmentów. Dzięki dobremu rozegraniu rzutu wolnego podopieczni Marka Bajora zdobyli gola w meczu z Koroną Kielce. Z jakim nastawieniem na mecz z Górnikiem Zabrze pojedzie drużyna Zagłębia Lubin?
Jedziemy walczyć o trzy punkty i tutaj jest jasna deklaracja i zespołu, i moja tutaj, że w ostatnim meczu z Kielcami można powiedzieć, że straciliśmy dwa punkty, więc no, trzeba te punkty dalej gdzieś szukać i odrabiać. Tutaj nie mamy nic do stracenia, jedziemy na Zabrze powalczyć o korzystny wynik i mam nadzieję, że, że, że tutaj wszyscy zdają sobie sprawę, że ta tabela jest tak spłaszczona, że porażka w tym meczu może spowodować, że gdzieś tam spadniemy niżej w, tych, w tej tabeli, więc tutaj nie możemy sobie na nią pozwolić. Jedziemy pełni optymizmu, po, uważam nie, niezły mecz, w szczególności w pierwszej połówce, jaki żeśmy rozegrali u siebie z Kielcami i, i tutaj nie mamy się czego obawiać w Zabrzu. No, na pewno trzeba szanować przeciwnika, ale nie, nie należy się go bać.
W zespole panuje dobra atmosfera. Dziś klubowej telewizji pomagał trenujący indywidualnie Amer Osmanagić, który przeprowadził dla nas krótki wywiad z Sergio Reyną.
Say something. Zagłębie Lubin. Idziemy Zagłębie, idziemy. Idziemy po zwycięstwo do Górnika. Zabrze. Górniku. Dzień dobry, z nami jest zawodnik Zagłębia Lubin, Sergio Reina. With us is player of Zagłębie Lubin, Sergio Reina. Sergio, co ty robisz teraz? Twoja kontuzja jest dobra? Your injury is good now? You are, you are ready for match?
Jestem dobrze, bardzo dobrze. Every day lepiej.
Every day lepiej.
Lepiej. Every day lepiej.
Brate, po polski lub po angielski może?
<laughs> Hey, polski, angielski.
To jest dla ciebie tylko isto.
If you prefer Spanish, muy bien. Muy bien, bardzo dobrze.
Muy bien. Bardzo dobrze.
Very good.
Dobrze.
Okay.
And what you what you thinking about the match in Górnik Zabrze?
Ah, is hard, hard that match. Eh, eh, hard po polsku.
Twardy, twardy.
Twardy, twardy match. Twardy match.
Twardy mecz.
Ale eh, whole team is huh?
Cały zespół. Cały zespół. Cały
That everyone is uh, are good.
is ready.
Yeah, yeah, yeah. Is ready for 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 go to the match.
A. No.
Nie ma problema.
Ty oczekujesz zwycięstwo? You, you think we will win there?
Yeah, why not?
Why not, huh?
Yeah, why not?